Osiągniemy, że tu widać było lepiej. Kurde.
Nikt nie zajebał ci widelca.
Gdzie tam teraz tu, kurde? Trzeba żreć. Bo głodny, nogi robiłem, kurde, to trzeba pierdalać się, kurde. Chłopaki.
Kurwa, ale rybę mi przynieśli, ja pierdykam.
Ryba. Ryba, kurde, zajebista.
Cały talerz, jak miednica.
Cały talerz. A tu taki steak powinno być, tak?
Ty, powie, ty powiedz chłopakom, dlaczego oni w Polsce nie rosną.
No kurde, się nie wpierdalałem jedzenia. Kanapeczkę taką małą zje, to może i porcję ich. Kurde. <laughs> To taka porcja musi być. Tu, tu, sałata. Zupę już jedliśmy. Nie ma. Tutaj steak, ziemniak, kurde, chleb cały. A taka porcja musi być. Takie sześć porcji na dzień. No to będziecie rosnąć, nie? A inaczej to nic z tego nie będzie. Z kanapeczki małej. Zapomnijcie. Musicie tak jeść. Się uczcie teraz, kurda. No ja będę wpierdalał.
Spimpowaliśmy nogi dzisiaj.
No, na pimpa, kurde, przepiękny mi steaka, nie czerwony. Ja lubię z kremą. Jebali trochę. <laughs>